Ja jestem wrocławianinem i tylko dwa lata mieszkałem poza Wrocławiem, bo to była moja pierwsza parafia w Kotlinie Kłodzkiej. Tam jak dostałem dekret po, zaraz po święceniach w dziewięćdziesiątym piątym roku, <laughs> to tak naprawdę nie wiedziałem, gdzie to jest. Ale po dwóch latach mnie biskup skierował z powrotem do Wrocławia i, i wróciłem do mojego rodzinnego miasta, gdzie się urodziłem, gdzie chodziłem do szkoły. Tuż pod Sky Towerem jest ta szkoła, dzisiaj chyba numer siedemdziesiąt dwa, dalej. Potem było piąte liceum ogólnokształcące we Wrocławiu. I, no i potem taka próba jakaś związana z uniwersytetem, krótka, ale raczej zdecydowanie wybór właśnie takiej odpowiedzi na powołanie do, do bycia księdzem. I ja tylko po prostu chciałem być zwykłym księdzem. Nigdy nie miałem żadnych takich wielkich ambicji. Lubię jeździć na rowerze, więc coś nas z księdzem biskupem Andrzejem łączy. Moje dzieciństwo to też są Sudety i tak naprawdę od, od małego tam z rodzicami dwa razy w roku jeździliśmy przynajmniej, więc w lewo i w prawo mam schodzone. Chociaż może trzeba by dzisiaj zaktualizować niektóre szlaki, bo już dawno tam nie byłem. I góry bardzo, bardzo lubię. Czasem gdzieś też takie różne rekreacyjne sporty mi się zdarzają, bo nie ma na to więcej czasu. Zamiłowanie moje przez praktycznie całe życie do, do momentu wejścia, pójścia do seminarium to była historia. I, i tak ciągle mnie te wątki historyczne zawsze nakręcają trochę, jak, jak sobie do nich wrócę. Ale od pewnego czasu mam takie, takie hobby, takie, które jest naprawdę, poświęcam na to najwięcej czasu, to jest głoszenie Ewangelii. I to jest naprawdę fascynująca rzecz, jak się widzi, jak ludzie się zmieniają, gdy się im mówi o Jezusie i się ich doprowadza do osobistego spotkania z Jezusem. I to jest moje prywatne hobby.